Pięciu chłopców za drutami, bo ten szósty wolny już, przystawili go do ściany. Potem cel, pal i buch, leży cicho i swobodnie, jak uśpiony z matki rąk. Zakończyły się katownie, nieprzerwany bólu ciąg. A mnie czeka przesłuchanie. Nie pamiętam, który raz, bicie w mordę i kopanie. Okrwawiona cała twarz, stoję w dole tuż przy ścianach, gdzie odstają ostre kły. Całe ciało mam już w ranach. Jezu Chryste, pomóż mi! Tu ciem Chrystus nie usłyszy, woła z góry jakiś głos. Gdzie dowódca? Wydaj wszystkich, a parszywy zmienisz los. Leżę w celi półprzytomny, sen mi z jawą miesza się. Nie wiem już, kto zły, kto dobry, wciąż powtarzam nie, nie, nie. Czterech chłopców za drutami, bo ja jestem wolny już. Przystawili mnie do ściany, potem cel, pal i buch.